Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Robocrafta. Witam was bardzo serdecznie w 53. już odcinku, ale tego jest dużo. Od razu wchodzimy do bitwy. Dzisiaj wypada nam trzeci odcinek w tygodniu, czyli odcinek tematyczny, teoretycznie. Znaczy, już mam temat, ale nie wiem, jak to będzie z tymi tematycznymi odcinkami, ponieważ tematem dzisiejszego odcinka jest to, że nie wszyscy nadawają się do wszystkiego. <laughs> Ogólnie będę poruszał tematy let's playerstwa, vlogerstwa i tak dalej, ponieważ o tym generalnie chcę opowiedzieć, ponieważ no, ja chcę robić vlogi, oczywiście jak tylko będę miał kamerę, to zacznę coś próbować robić, ale zastanawiam się, czy to nie będzie tylko na takiej zasadzie, że Q&A, informacji, coś takiego, ponieważ tak jak na dzisiaj, miałem wymyślić temat i tak sobie myślę, myślę, cholera jasna, nie mam pojęcia. I właśnie o to chodzi, że ja się po prostu do czegoś takiego nie nadaję. Ja uważam, że ja się nadaję do robienia let's playów. Oczywiście są ludzie, którzy się do tego też nie nadają, ale to może później. Może najpierw opiszę siebie, później będę gadał dlaczego, co i jak. Ja się nie nadaję do vlogerstwa ze względu na to, że po prostu nie jestem w stanie wymyślić fajnego tematu. Let's play nie musi być aż taki tematyczny, tak? Tam można po prostu włącza się grę i się mówi i przy okazji coś się tutaj przypomni, coś ten, ale generalnie chodzi o emocje, które się przeżywa w grach i tak dalej, no nie? We vlogach jest troszeczkę inaczej, tam właśnie nie chodzi o to, tam nie można sobie od tak usiąść. Oczywiście czasem też jest coś takiego jak Kinaczewa, coś takiego, jakby to powiedzieć, znowu zapomniałem słowa, ale zajebisty pojazd, najsik, najsik. Kinaczewa coś takiego, nie wiem, no nie wiem jak nie mogę znaleźć słowa, w każdym razie robi coś takiego, jest takie jedno fajne słowo, które to określa, ale robi coś takiego, że siada, robi coś takiego, ma taki cykl vlog z dupy, tak? Czyli po prostu siada i coś tam nagrywa. Na pewno jest troszeczkę przygotowana do tego vloga, chociaż na pewno nie aż w takim stopniu jak do jakiegoś normalnego. Tylko właśnie o to chodzi, że we vlogu raczej tak się nie robi, chociaż te jej vlogi są fajne, ale no do tego też trzeba mieć smykałkę, powiedzmy. I też się trzeba do czegoś takiego nadawać i to jest właśnie ten problem, ja się do czegoś takiego nie nadaję. Jak ja chciałem sobie usiąść i wymyślić temat, to po prostu za cholerę nic, nic, nic mi nie przychodziło do głowy. Dlaczego? Nie mam pojęcia, ale nic, po prostu nic. I tam widzę dwóch gości się szykuje, ja bym tam do nich podjechał. Widzę, że ten już jednego zostawił. Dobra, spróbuję tam podjechać. Jak możecie w ogóle zauważyć, mam już cały pomarańczowy przód. Tak dosłownie cały. To jest fajne. Czy ktoś mi leci plecy? O fuck, ale spieprzyłem. Jakbym wiedział, że ktoś mi zrobi takie plecy chamskie. O fuck, no i zginąłem. Do tego też się nie nadaje. No ale wracając do tego tematu, po prostu nie wiem, no jak to się nazywa.
Nie mogłem znaleźć tematu, tak? Czyli są ludzie, dla których znalezienie tematu to nie jest jakiś wielki problem. Po prostu ten, tak samo jak ja mam z rozmowami z ludźmi, w sensie nie mam problemów z rozmawianiem z nimi w sposób taki, że coś tam, że się wstydzę, nie, nic z tych rzeczy, ale często po prostu brak mi tematów do rozmów. Jeśli kogoś, nie wiem, nie znam, nie mam czasem tematu, nawet czasem z kimś, kim znam, po prostu nie mam tematu do rozmów, co jest dość słabe i po prostu wolę, jak ktoś za mnie wymyśli, bo ja wtedy już po prostu płynę. Jak coś już mi wleci, to ja po prostu lecę, mogę sobie potem śmigać i gadać aż do upadłego, szczerze mówiąc. Ale żeby to wymyślić, to jest problem. Tak samo właśnie było dzisiaj, więc wymyśliłem, że nie każdy nadaje się do wszystkiego i to jest prawda. Czyli ja się nie nadaję do vlogów, ze względu na to, że nie umiem wymyślić tematu. Jeśli wy mi podacie jakiś temat i o to was właśnie proszę w tym odcinku, myślę, że coś takiego by miało sens. Jeśli nie, no to po prostu z odcinków tematycznych zrezygnujemy. A jeśli tak, jeśli chcecie jakiś temat, tylko na przykład w formie audiologa, dopóki oczywiście nie kupię kamery, a później zamienimy to na vloga, to możecie również pisać, ale zaznaczyć to, że to raczej do audiologa, bo nie chcecie tego widzieć w Robocrafcie. Albo może w jakiejś innej grze, czy coś takiego, no nie wiem, to się jeszcze okaże. No ale dobra, wracajmy może do innej kwestii, nie tematycznej, bo są kwestie tematów, ale są też kwestie inne. Są kwestie na przykład jak dykcja, jak... O fuck! Shit, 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 shit. Ja to w ogóle nie mówię też o sprzęcie, tylko o fucking shit, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No jestem w dupie, ja już to wiem. Ja już to wiem, dlaczego ja znowu wyjechałem kurna na pałę gdzieś? Dlaczego? No cofnij, nie chcę tam jechać, przecież skręcam, nie chcę tam jechać, nie! Ja pierniczę, nie mam kół i dlatego. Stąd to się, ja pierdzielę, nie, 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 nie. Co to było? Dajcie mi kurna jakąś normalną planetę, to jest Mars, a nie kurna jakiś... Bo tak się nazywa ta planeta, taką ma nazwę prawdziwą. I powiem wam, że znowu mam katar, jak siadam do Robocrafta. Dlaczego? Nie wiem, ale przynajmniej naszykowałem sobie chusteczki. Haha! Przepraszam. Już lecimy sobie dalej. I właśnie wracając do tematu odcinka, nie chodzi mi o właśnie coś takiego jak to się kurde nazywa teraz? Nie mogę znaleźć słowa, znowu nie mogę znaleźć słowa, tak to jest. Tak to jest. Nie chodzi mi o sprzęt, czyli nie chodzi mi o dobrą jakość audio, dobrą jakość wideo, o ten, bo to wszystko da się załatwić. Chodzi o takie, powiedzmy, nazwijmy to powołanie, chociaż czy ja wiem, czy to można tak nazwać, no powiedzmy. Dlaczego ja cały dzień gram na tej głupiej lodowej mapie? Nie chcę tutaj grać, dajcie mi Mars, nie lubię tej mapy, no nie lubię jej. Po pierwsze ma zimne barwy, czego nie lubię, a po drugie cały czas mnie na niej cisną. Pojadę inną drogą, na pewno nie pojadę teraz środkiem, albo mogę iść z drugiej strony, nie wiem. Pojadę sobie tam. Okej, czemu nie? No i wracając do tematu, ja wiem, że te odcinki tematyczne są takie ten, bo ja właśnie będę co chwilę coś mówił o tym, co się dzieje w grze, a potem będę musiał wracać do tematu, no ale cóż.
Może tak nazwę w ogóle cykl, jeśli kiedyś zrobię taki cykl, że będę sobie grał w gry i potem właśnie które będą miały temat i nazwę cykl wracając do tematu, bo pewnie cały czas będę tak mówił, ale mam zajebisty pomysł, może kiedyś coś takiego zrobię. Możecie mi napisać również opinię na ten temat, ale głównie proszę was o tematy po prostu. No i tak jak mówiłem, wracając do tematu, <laughs> chyba tak nazwę ten odcinek, więc wracając do tematu po prostu, no i wyszedłem teraz z tego tematu i to jest pewien problem, że pomijając sprzęt, tak, niektórzy po prostu się do czegoś nie nadają. Chodzi o dykcję, chodzi o sposób mówienia, o... no właściwie tylko o to. Są ludzie, którzy po prostu nie są w stanie dużo mówić i pchają się do czegoś takiego, ja tego nie rozumiem. Są ludzie, którzy, nie wiem, ja też właściwie jak zaczynałem kręcić let's playe, to też jakby patrzeć na moje filmy, to tak jakbym chciał, a nie mógł. W ogóle jakby to mi nie sprawiało przyjemności, co jest dość dziwne, bo mi to sprawiało przyjemność. Ale tak to brzmi, ze względu na to, że no nie wiem, mówiłem tak znudzonym tonem, tak jakby po cichu i wiecie, no to jest słabe, znaczy to się da wyćwiczyć, ale niektórzy po prostu tak cały czas mówią, nie są w stanie mówić głośno, nie są w stanie mówić wyraźnie, przede wszystkim wyraźnie. Trzeba mieć dobrą dykcję, dobry, dobry głos. No w sumie z głosem to niekoniecznie, ale no dobrze by było. No i właśnie o to chodzi, no nie tylko tematy. Do let's playerstwa, do tego też trzeba mieć, nie wiem, dlatego trzeba mieć czas, to po pierwsze. Do tego trzeba mieć, nawet już pomijając właśnie sprzęt, tak jak już mówiłem milion razy w tym odcinku, dykcję, trzeba mieć, nie wiem, głos powiedzmy, ale trzeba mieć gadane, kurna, bo <laughs> bez gadania to gówno, gówno się zrobi. Są ludzie na YouTubie, którzy nie wiem dlaczego nagrywają coś, a prawie nic nie mówią. Jednym z przykładów, nie no, może to nie jest aż taki przykład, ale Fenbekus jest taki, że dość słabo, w sensie dość mało mówi w tym. I on mówi, że dlatego, że nie wie co mówić. No ale właśnie o to chodzi, żeby wiedzieć co trzeba mówić. Nawet czasem walnąć głupotę, kij z tym w dupę. Po prostu trzeba mówić, nie? Zajmuję tutaj ten. Jestem ostatnim żyjącym, więc wątpię, żeby mi się udało to przejąć. Zwłaszcza, że już tutaj ktoś jedzie. No ale może coś tam dostanę, jakieś punkty. <laughs> Fuck, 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 fuck. <laughs> Jeśli tylko ten mnie tutaj będzie bił, to możliwe, że... O fuck. To możliwe, że to zajmę. <laughs> Bez kitu, jeśli tylko ten tutaj będzie. To możliwe, ale widzę, że już jadą. Poza tym on mnie zaczął trafiać, to mi się nie podoba. O, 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 i tutaj jest.
O, chyba zginąłem. <laughs> No tak, niestety. Mówi, wracając do tematu, Fenpekus nie wie, co mówić, tak? Więc nie mówi, więc coś tam, więc coś tam. No i to jest słabe, ponieważ właśnie chodzi o to, żeby wiedzieć, co ten, żeby nie było ciszy. Troszeczkę właśnie za to nie lubię Rocka, chociaż teoretycznie on się sprzedał, w sensie sprzedał, nie w sensie, że zaczął zarabiać na tym pieniądze, bo nie o tym mówię, tylko sprzedał się w sensie zdobył popularność, o to mi chodzi. Pomimo tego, że właśnie tak za bardzo, za dużo nie mówi, on się odzywa wtedy, kiedy jakoś tak, nie wiem, potrzeba powiedzmy, chociaż nie zawsze, po prostu woli być cicho, zachowuje się, jakby był na live, chociaż na live'ach ja też wolę cały czas mówić, żeby nie było tej głupiej ciszy, bo to jest słabe, po prostu to jest słabe. I nie rozumiem, po prostu nie rozumiem, zacząłem jeść makaron, wyjmuję, zaraz wam tu zacznę chrupać, co będzie bez sensu. No i tak. Czy ja coś jeszcze mogę powiedzieć o tym, czy już przejdę do po prostu normalnego, powiedzmy, odcinka? No trudno mi w sumie powiedzieć, bo... No bo tak. Tak jak podsumowując, ja uważam, że się nadaje do let's playerstwa, ponieważ dobrze, dobrze mi się mówi. Lubię grać, dobrze, dobrze mi się mówi, więc lubię też gadać i wszystko fajnie. Wydaje mi się, że wychodzi mi to całkiem nieźle. Oczywiście coraz będzie lepiej, było gorzej, teraz też nie jest super ekstra idealnie i wiem o tym, no bo wiadomo, jakby było super ekstra idealnie, to bym miał tam, nie wiem, 800 tysięcy subskrypcji. No ale wiadomo, że to się kiedyś poprawi, z czasem to się poprawi i jakość, no mam nadzieję, że w ogóle jakość materiału, bo to jest ważne, to może być kolejny temat na to, ale tutaj trudno im powiedzieć, bo to raczej jest pytanie, które ja bym chciał zadać jakimś lepszym youtuberom. Czy uważają, że bez jakby włożenia pieniędzy w sprzęt, chodzi mi o to, że bez dobrego komputera czy da się wybić na let's playach? To jest w sumie bardzo dobre pytanie, które można by przeanalizować. Nie zastanawiałem się nad tym, to jest totalny random z mojej strony, tak o... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, wal tam, wal tam, wal tam, może mi się uda, cholera, wolę się wycofać jednak mimo wszystko, żeby kurna nie zginąć, nie? O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, przesadziłem, przesadziłem. Napierdykać, napierdykać, napierdykać. O cholera, zniszczyli mi działko jedno. Dobra, napierdzielam tutaj, tutaj, plecy, plecy mu robię, plecy mu robię, dawajcie, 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 no. Napierdzielaj tam w niego, napierdzielaj, no. Rozwal mu te plazma kanony, rozwal mu te plazma kanony, kurde, no i mnie zabił, ja pierniczę, no ale nawalałem, dlaczego to nie działało? Działało jak kurna działko L2, a nie L5 i to w dodatku S-Type, a tam to by nie było S-Type. No dobra, i wracając do tematu znowu, jaki to jest piękny zwrot, jak bardzo powtarzający się w tym odcinku.
Nie wiem, czy się da. Ja oczywiście planuję zainwestować, jak tylko zdobędę pieniądze, czyli sprzedam mieszkanie w moim przypadku, no, zakupię sobie po prostu nowy komputer, tak? I po prostu chodzi mi o to, czy ja mam jakieś szanse, czy jeśli ja bym od początku kręcił jakieś lepsze gry, to czy bym miał większą popularność w sensie takim, kurna, jakby to powiedzieć, czy szybciej bym zdobywał te subskrypcje, czy... No i czy bym miał po prostu ich więcej w tym samym czasie, bo to jest bardzo możliwe, ale po prostu chodzi o to, o mój rozwój w sensie takim, że ten rok temu jak nagrywałem, to ja mówiłem słabo. Ja mówiłem nudnym tonem, mówiłem cicho, mówiłem rzadko, mówiłem po prostu takim, no po prostu słabo, no to było słabe, nieodszumione, to szumiało, przynajmniej nie bzyczało, tak jak czasem niestety bzyczą moje filmy teraz. Czasem też ostatnio szumią ze względu na to, że mój komputer frajer się przegrzewa, no ale nic na to nie poradzę. Ale na pewno tam było gorzej, tam było dużo gorzej, bo te filmy są teraz odszumiane, a wtedy nie były w ogóle, tak? Czyli, a miałem ten sam komputer, więc też się wtedy czasem przegrzewał, tak? Czyli jak się przegrzewał, no to było przez cały film. No i pytanie, czy jeśli ja od razu miałbym dobry sprzęt, czyli jakieś, nie wiem, Blue Yeti, czy jakieś inne takie, to czy by było łatwiej, czy po prostu i tak musiałbym przejść tę całą drogę tutaj, w sensie takim, że najpierw muszę zrobić to, tamto, tutaj mi się ulepsza głos, tutaj coraz jestem lepszy, bo jak ja oglądam nawet te pierwsze odcinki z Robocrafta, to ja widzę poprawę, widzę po prostu poprawę, ponieważ widzę to, że to się zmieniło. Troszeczkę jest gorsze ustawienie mikrofonu, ponieważ nie mogę go ustawiać tak jak kiedyś, więc jakość audio jest troszeczkę gorsza. Ała, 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 napierdykać tam, napierdykać tam, nawalaj, nawalaj, widać, że tam ucieka, ale cholera, o cholera, a, a! Ja pierniczę, znowu gdzieś wyjechałem, gdzieś kurna tam, gdzie jest milion przeciwników. Dlaczego ja to zawsze robię? Dlaczego ja to zawsze robię? Nie mam pojęcia, ale irytuje mnie to niezmiernie, że ja to zawsze, kurna, zawsze robię. I muszę sobie ulepszyć bardziej tył, ze względu na to, że widać, przód mi kurna został, a tył jest cały udupiony. <laughs> Fuck! O shit. Czy to nie jest ten w ogóle, z którym się napieprzałem? Nie wiem, bardzo możliwe w sumie. Bardzo to jest możliwe. No dobra, 332 punkty, no nie idzie mi najlepiej w tym odcinku. W tym odcinku zarobiliśmy jakieś niecałe 2000 w ciągu, kurna, nie wiem, 15 minut, czy ile ja tam nagrywam, nie wiem, na stoperze mam 12 minut, ale nie włączyłem go od razu, więc pewnie jest 15 minut. No ale cóż, szczerze mówiąc skończyły mi się pomysły na jako takie...
Vlogowanie, czy game logowanie, czy jak to się tam kurde nazywa. Po prostu chyba zacznę normalnie grać ze względu na to, że po pierwsze idzie mi przez to słabo, a po drugie zapętlam się i cały czas gadam o jednym, dokładnie właściwie nic nie ten, bo ja tutaj powinienem być od analizowania tego wszystkiego i tak dalej, a ja po prostu zarzuciłem tym tematem i gówno z tego wynika. Więc po prostu, tak jak wracając do pierwszego tematu, nie wszyscy się do wszystkiego nadają, ja się nie nadaję do vlogowania, audiologowania, gilowania i po prostu słabe. Słowo słabe na końcu tego zdania miało okazywać to, że mój materiał jest słaby. Samy piąty tier i jeden drugi tam. <laughs> Ja pierniczę. No cóż, pozdrawiamy gościa procesorek.pl, bo Polak, widzę, że Polak, więc pozdrawiamy. Na piątych tierach walczyć drugim tierem. Bardzo mądry pomysł, bardzo, bardzo mądry. No ale dobra. Lecimy sobie tędy, zobaczymy jak mi tutaj pójdzie. Mam nadzieję, że jeśli teraz nie będę się skupiał na temacie, nie będę próbował analizować, to pójdzie mi nieco lepiej. Bardzo to jest możliwe ze względu na to, że po prostu skupiałem się na tej namówieniu i nie skupiałem się za bardzo na grze, no ale to jest normalne. Swoją drogą, kolejnym tematem, takie, patrzcie ile tematów dzisiaj, matuchno. Jest tak jak już kiedyś Rojo robił taki filmik, chyba nie wiem czy to urojenia jego, czy co to tam było, w sumie szczerze mówiąc nie pamiętam. Nazwał to magiczny przycisk nagrywania, czy coś takiego. Ja ostatnio zauważyłem strasznie, że to prawda. Znaczy ja od zawsze wiedziałem, że to prawda, ponieważ ja to zauważyłem już bardzo, bardzo dawno temu. Ale nie o to chodzi, tylko chodzi tutaj o to, że ostatnio bardzo się to udziela, ponieważ jak ja gram w Lost Sagę... Fucking shit, gdzie jest ten gościu? On do mnie strzela? Czekajcie, a może tutaj przyjdę, bo... Gdzieś tu... O, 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 o. Fuck, dlaczego ja... Co ja robię? Ja pierniczę. Jak grałem sobie w Lost Sagę, to po prostu zwykle, no idzie mi całkiem nieźle i to jest spoko, wszystko fajnie. Znaczy wiadomo, że czasem są gorsze rundy, ale jak nagrywam, to wszystkie rundy są gorsze i to jest straszne. Napierdzielam, on ma być mój, nie uciekaj mi tutaj, pało. Dobra, jest mój, jest mój, teraz rozwalić mu tutaj te, rozwalić mu tutaj działka, rozwalić mu działka, działka. Dobra, to nie rozwalam działek. Dobra, rozwalam działka. No i kurna, już nie mam działek, tak? Fuck! No nie, co się stało? No nie, help, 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 help! No i gówno będzie, gówno, gówno. Ah. Fuck! No ale dobra, przynajmniej kogoś zabiłem. W końcu 750, powyżej 500, wreszcie. Czy mi się udało wcześniej powyżej 500 tutaj kogoś ogarnąć? Chyba nie. Coś mi się wydaje, <laughs> że nie, co jest po prostu żałosne i słabe. Powiem wam tak, teraz sobie ogarnę. W ogóle to policzyłem sobie klocuszki i wyliczyłem, że około jeszcze 45 takich klocuszków zielonych pełnych mam. Nie liczyłem właśnie tych zielonych, o tutaj takich. No więc może być różnie.
Czekajcie, to sobie tutaj dowalę, powiedzmy. Bo na tym mi powiedzmy zależy troszeczkę. Teraz tutaj po dwa, tak? Czyli czekajcie, czyli tutaj, ojej. Czyli tutaj damy to, a tutaj damy tego i tutaj jeszcze po dwóch stronach, żeby było fajnie, symetrycznie. I akurat będzie idealnie, bo już więcej nie mam. I fajnie, super ekstra. Czy to sprzedać? No oczywiście, że sprzedam. Za dużo z tego nie zarobię. To mi się bardzo nie podoba, że tak mało z tego zarabiam. W ogóle to tak, zdjąłem helium tanki, bo nie zauważyłem kompletnie żadnej różnicy pomiędzy tym, czy one są, czy nie są, więc wydaje mi się, że po prostu ktoś mi sprzedał bullshit, albo zwyczajnie się pomylił. No, albo nie wiem, albo ja po prostu jestem głupi, nie zauważyłem różnicy, to też jest bardzo możliwe. No ale dobra, trudno. Wracając do tematu, który był taki magiczny przycisk nagrywania, tak, że wszyscy mówią, że o, ten słaby jest cały czas, tak jak nie wiem, T-Volt jest powiedzmy znany z tego, że jest taki słaby i we wszystko lami, no ale prawda jest taka, że większość ludzi jak nagrywa, to po prostu bardziej się skupia na mówieniu. Oczywiście jeśli nagrywa na żywo, tak, bo jeśli nagrywa tak po prostu nie na żywo, czyli w sensie nagrywa, ale głos jest później, czy w ogóle nie ma głosu, to naprawdę mogą wyjść fajne rzeczy, ale właśnie jeśli się nagrywa z głosem, to jest ten, bo to nawet nie chodzi o presję. Może na początku, jak się zaczyna nagrywać, to rzeczywiście ta presja tutaj wchodzi w grę, chociaż nie wydaje mi się, ja nie wiem, czy ja miałem kiedyś jakąś presję, na pewno troszeczkę, nawet nie tyle presję, co po prostu czułem się dziwnie. To było w ten sposób, bo to nie było tak, o matko, tutaj mnie będą oceniać, ktoś mnie będzie słuchał, o nie, o nie, bo ja nie jestem takim typem człowieka. I właśnie tutaj ten pierwszy temat, nie każdy się nadaje do wszystkiego. No nie? O, myślałem, że z tamtej strony właśnie do niego napieprzają. O dobra, nawalać, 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 nawalać. Dawaj, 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 dawaj. Mam, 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 widzę go tam, widzę go tam. Jest, jest, jest mój. Pięknie, nawet mnie nie uszkodzili. To mi się bardzo, bardzo podoba. Jadę tutaj. Plecy im tutaj trzeba robić. Robimy we dwóch plecy, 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 plecy. Ale nie zasłaniaj mi go, bo ci nie pomogę, Pausztajnie. Nawalać, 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 ała, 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 ała. Teraz mi robią plecy, cholera, bo się skupiłem za bardzo na tym jednym, ale stwierdziłem, że wezmę killa sobie, dobra, i mamy dwa kille, bardzo mi się to podoba. Następny, może będzie trzeci, może będzie trzeci kill. Dawajcie, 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 dawajcie. No tylko ja się zastanawiam, jak ja będę grał w Robocrafta, bo jeszcze w Robocrafta, czy ja wiem, czy ja kiedykolwiek grałem jakąkolwiek rundę bez nagrywania w Robocrafcie? Nie wiem. O fuck! Ja pierdzielę, czyli ten gościu, co mi się wbijał w plecy, to był przeciwnik, tak? Ja pierniczę, mogłem się odwrócić, ale nie, po co, Kungu, po co będziesz się odwracał? Po jaką cholerę, przecież już masz 2 kile, tak ponad 1000 tego, no coś w tym może jest, dobra, kij z tym w dupę, no. Trudno, trudno, trudno.
Więc lecimy. I chodzi, wracając do tematu, to nie jest związane z presją, to, że komuś źle idzie, ale to jest po prostu normalne. Ja nie rozumiem tego w sumie, dlaczego tak jest, bo jest po prostu takie, no nie wiem, może rzeczywiście ja się bardziej skupiam na mówieniu o czymś dokładniejszym, coś tam, ten, tak dalej, a nie skupiam się aż tak na grze, tak, tylko, bo jak ktoś się skupia, to zwykle musi się zamknąć, tak, w ogóle potrzebuje ciszy, więc nawet nie tyle sam musi mówić, nie może mówić, co po prostu nie może nikt mówić w tej, jeśli się naprawdę chce skupić mocno. Wiadomo, że nie zawsze tak jest, no ale no powiedzmy, że tak ten. A jeśli się skupiasz na słuchaniu, czy właśnie na mówieniu, no to to jest jeszcze gorzej. Plus do tego, tak jak ja zauważyłem, że teraz mi idzie lepiej niż w tych pierwszych bitwach, ponieważ nie mówię dokładnie o czymś konkretnym, tylko mówię teraz już tak, tak z dupy właściwie. No ale czy ja wiem, czy tak jest, no nie wiem. Co do tego, co teraz powiedziałem, czy to jest związane z tym, że teraz mówię o czymś konkretnym, a raz niekoniecznie mówię o czymś konkretnym, tylko tak po prostu mówię, że o, tutaj jest ten, tutaj jest tamten, no to to nie jest coś konkretnego. Coś konkretnego to jest właśnie konkretny temat, taki jaki prowadzę w tym momencie. Ale zaraz go chyba Sorry. Ja pierniczę, ja pierniczę, ja pierniczę, cofaj, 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 debilu! Cofaj! No dobra, jedziesz tam, to ci pomogę, już cię nie zostawię przecież. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Napierdzielać, o! Ty pało i zostawił mnie, sam poszedł gdzieś za ochronkę i zginąłem, serio? A specjalnie chciałem, a to już nie zostawię gościa, bo żeby nie było, że jestem jakimś hipokrytą czy coś. Ale nie no, cholera, było go zostawić w pizdu i tak, kurna, on potem zaczął uciekać. Tak zawsze jest w zasadzie swoją drogą, że bardzo często jest tak, że właśnie widzisz, że jest 3 na 1, no to idziesz pomóc, dobra, idę ci pomóc, albo chociaż dwóch, to nieważne, w każdym razie idę pomóc komuś tam. No i dobra, ty się wpieprzasz, starasz się pomóc, a gościu sobie po prostu wykorzystuje sytuację, ucieka i zostawia ciebie w pizdu. Genialne. Ludzie i ich teamwork. Myślę, że teraz polecimy sobie ostatnią bitwę, ponieważ za bardzo nie chce mi się grać w tego Robocrafta. Poza tym zbliżamy się już chyba do 25 minut już w tym momencie, a jeszcze po tej bitwie na pewno 25 minut plus będzie, więc myślę, że po prostu starczy i tyle. I co tutaj chciałem powiedzieć? Co tutaj chciałem powiedzieć? Myślę, że właściwie tym mogę zakończyć na dzisiaj tematy tego odcinka. No, były chyba dość słabe, tak mi się wydaje, ponieważ skakałem po tych tematach, nie mogłem się na nich skupić. Sam nie wiedziałem, co chcę powiedzieć, ponieważ nie byłem w stanie się przygotować do tych tematów, ponieważ były spontaniczne i tak dalej. Jeden był niespontaniczny, a i tak nie wiedziałem, co ten, ale był o tym, że się do tego nie nadaje, więc wystarczy chyba to, że mówię w nim, że się nie nadaje do prowadzenia takich tematycznych odcinków. No i to, że nie mogłem się wtedy wysłowić i znaleźć dobrego wątku, to chyba okej.
Ponieważ właśnie mówię o tym, że się do tego nie nadaje. No, tak chciałem tylko potwierdzić, chociaż mówiłem teraz kilka razy to samo, no ale tak, żeby wszyscy zrozumieli, tak, no to chyba powinno być ok. Już chyba wszyscy wiedzą, że się do tego nie nadaje, tak mi się wydaje. Ale może jeszcze powiem, że nie nadaje się do prowadzenia takich tematycznych odcinków, bo nie wiem, czy wszyscy zrozumieli. No nie wiem, jeśli ktoś nie zrozumiał, to może mi napisać, to mu w komentarzu napiszę, że to właśnie nie umiem prowadzić takich tematycznych odcinków. To może być w sumie dobre. Czy myśmy tutaj, czy tutaj nie ma przeciwników? Co się dzieje? Zaraz ich będzie w pizdu. Pewnie, coś tak czuję. Dawaj ta, dawaj ta, dawaj ta, dobra. Jest tutaj. Pach, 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 pach. Napierdzielamy, napierdzielamy, napierdzielamy. Fuck, oni są wszyscy tutaj! Nawalać, nawalać go, nawalać tam, nawalać tam. No nie, i mi go ukradli, no. Co za bullshit, dobra. Ej, ale... Hello, może chodźmy zajmować to, tak? To nie, nie, zły pomysł? Cholera. No nie! Dobra, jakoś żyję. Mogę skręcać tylko w lewo, jestem lewakiem. Nie! Fuck, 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 no i gunwo. Nie wiem, z czego to wynika, czy ja nie mam koła? Przecież nic nie mam. Nie mam obu przednich kół. Nie, ja mam tylko jedno koło, to stąd to wynika. No tak, to już jest troszeczkę bardziej zrozumiałe. To powiedzmy, że polecę tu, skoro już jestem ustawiony w tutaj. To jest nasz, więc gunwo. Chciałbym pójść tam pomóc zajmować ten teren. A nie, tam jest przeciwnik. Chciałbym tam pójść. Może uda mi się go zabić, bo mam całkiem... Ale już widzę, że się nie uda, bo tam gościu sobie do niego już jedzie. Się nim ładnie zająć. O, jak się idealnie ustawiłem. Może go tutaj gdzieś znajdę i go zabiję? Trudno powiedzieć. Chyba go tutaj nie ma, chyba pojechał tam. No cóż, no to trudno. W takim razie, no cóż. Nikogo nie zabiliśmy, bo nam ukradli killa, co było słabe. Myślałem, że go zabiję i tak dość mocno go sklepaliśmy, więc w sumie aż tak źle nie jest. No ale no mogliby nam nie kraść killa, byłoby mi milej. Na pewno gdyby mi killa nie ukradli. No ale cóż, nic na to nie poradzimy. No jedziemy, może tam gdzieś zdążę na to. Widzę, że nasi tam już lecą pomóc, żeby nam nie zajmowali bazy. Już w ogóle nam nie zajmują bazy z tego, co widzę. Co mnie bardzo cieszy swoją drogą. I teraz po prostu tamci, nie wiem, gdzie oni właściwie, gdzie oni mogą być, ponieważ bazy nam zajmują. Chyba że oni tam w sumie są, bo ja przecież ich nie widzę ze względu na to, że ja ich nie widzę.
A inni ich mogą widzieć. Bo to nie jest tak, że jak mój gościu widzi jakiegoś gościa, to ja też go widzę. Bo to było chyba zbyt... Chociaż czy ja wiem, czy to było zbyt OP. W sumie niepotrzebne były wtedy tyle radarów, no ale... W sumie nie, no radary zawsze się przydadzą dobre. No i jeszcze utknąłem, zajebiście, a nie, dobra, nie, nie. Jedziemy. Fuck, teraz to utknąłem. Pomocy! Niech ktoś mnie tutaj... A! O dobra, Team Victory. Dobra, przynajmniej przeżyłem, tak? Czyli przeżyłem. Nikogo nie zabiłem, ale dość mocno sklepałem ziomka. Myślę, że zrobimy 835 punktów do 838. Zobaczymy, taki przedział. Zaraz zobaczymy właśnie, ile zdobędę punktów, ile zdobędę punktów, ile zdobędę punktów. O fuck, aż tak mało, ja pierniczę. <laughs> Nie spodziewałem się, że aż tak mało, ale w sumie bez killa, no to dlatego. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, chociaż był strasznie mega pokręcony, gadałem o niczym, gadałem o wszystkim i generalnie było dość dziwnie, więc to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Przypominam o pisaniu dla mnie tematów, bardzo byłbym wdzięczny. Jeśli nie chcecie tego w Robocrafcie, to piszcie, żebym to robił, zorganizował jakiś temat w audiologu. Jeśli nawet nie napiszecie tematu, to możecie napisać, żeby tematy robić w audiologach. I potem się jeszcze coś tam okaże. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema. <gasps>